Spleśniały japoński klasyk wygrzebany z garażu po 22 latach. Nowe hybrydowe Porsche 911 w końcu zostało zaprezentowane. Mercedes zaprezentował w Monako SL-a bez przedniej szyby oraz powrót ekscytujących Lancii na rynek. Niektóre te tematy pewnie już teraz brzmią ciekawie, a jest to zaledwie część tego, co poruszymy sobie w dzisiejszym odcinku Motonewsa. Jest mi więc niezmiernie miło powitać Was jak co tydzień w niedzielę o godzinie 17 na naszym kanale i zaczynamy. A zaczynamy od wieści z naszego kraju, w którym, jak pewnie część z Was bardzo dobrze wie, od pewnego czasu funkcjonuje przepis umożliwiający konfiskatę samochodu przez policję. I może to się zdarzyć w trzech przypadkach. Po pierwsze, gdy kierujący pojazdem będzie miał więcej niż 1,5 promila alkoholu we krwi. Po drugie, jeżeli spowoduje kolizję bądź też wypadek w stanie nietrzeźwości, lub po trzecie, jeżeli po raz drugi zostanie zatrzymany w stanie nietrzeźwości, czyli popełni tak zwaną recydywę. No i czy zastanawialiście się kiedyś, ile realnie samochodów zatrzymała polska policja od momentu, gdy ten przepis zaczął funkcjonować? Bo ja szczerze powiedziawszy byłem zszokowany, jak duża jest to liczba, ale może to dlatego, że nie znam osobiście nikogo, komu policja zatrzymałaby samochód, no i mam nadzieję, że wy też nie. Dobra, konkrety. Przepisy weszły w życie 14 marca tego roku i od tego czasu po dzisiejszy dzień polska policja skonfiskowała 1571 pojazdów, co oznacza, że średnio tygodniowo zatrzymują i przejmują jakieś 140 aut. A to jednoznacznie wskazuje na to, że przepis, który miał ograniczyć ilość pijanych kierowców na drogach, wcale tego nie zrobił. Pamiętacie pewnie jeszcze aferę związaną z Alfą Romeo Milano, która będzie produkowana w Polsce i która musiała mieć zmienioną nazwę modelową na Junior, bo tak chciał włoski rząd. Włoski rząd, który zakazuje wykorzystywania włoskich nazw miast w nazwach jakichkolwiek produktów, które mogą wprowadzić w błąd kupujących, jakoby rzekomo były one produkowane we Włoszech. Teraz natomiast doszło do kolejnych sporów na linii pomiędzy Stellantisem i włoskim rządem. Zaczęło się od zarekwirowania 134 egzemplarzy Fiata Topolino, które dotarły do Włoch prosto z Maroka, gdzie są produkowane. Powodem zarekwirowania samochodów jest ta mikroskopijna flaga Włoch obok drzwi tego samochodu, która zdaniem włoskiego rządu może niektórych kupujących wprowadzać w błąd, jakoby auto to było produkowane w słonecznej Italii. Jakby tego było mało, produkowane w Tychach Fiaty 600 oraz 600e na tylnym zderzaku również mają włoską flagę. Co również nie spodobało się Włochom, więc szykują nam się tutaj jakieś kolejne afery, kary i najpewniej również zmiany. Dajcie znać w komentarzach, co wy na ten temat sądzicie. Czy Włosi w tym przypadku przesadzają, czy może jednak waszym zdaniem mają rację? Kolejny news dotyczy pewnej zmiany w marce Alfa Romeo. Moim zdaniem dosyć istotnej zmiany, ale spokojnie, tym razem niezwiązanej z włoskim rządem. Wiecie pewnie bardzo dobrze, jaka jest cecha wspólna łącząca ze sobą Alfa Romeo 147, GT 156, 159, Mito, Giulietta, Stelvio czy Giulia. Nawet jeśli z początku nic mądrego wam nie przychodzi do głowy, to już tłumaczę, o co mi chodziło. Chodziło mi o tablicę rejestracyjną z przodu pojazdu, która montowana jest zawsze po lewej stronie. No i jest to taki znak rozpoznawalny Alfy, z którym musimy się pożegnać. Niezależnie od tego, czy zauważyliście, czy też nie, nowa Alfa Romeo Mila, w sensie Junior, ma przednią tablicę rejestracyjną na środku zderzaka. No i każda kolejna Alfa Romeo ma mieć dokładnie tak samo. Natomiast co jest przyczyną tej zmiany? Bezpieczeństwo pieszych. Szczerze nie rozumiem, w jaki sposób na bezpieczeństwo pieszych wpływa tablica rejestracyjna zamontowana na lewej stronie pojazdu. Przecież nie jest powiedziane, że każde zderzenie samochodu z pieszym odbywa się tak, że zostaje on uderzony lewą stroną samochodu, a przecież tylko i wyłącznie wtedy ta tablica rejestracyjna w tamtym miejscu ma jakiekolwiek znaczenie, no ale być może czegoś tutaj nie rozumiem. Tak czy siak szkoda, bo uważam, że ten znak rozpoznawalny, jak już wcześniej powiedziałem, w Alfie był całkiem fajny. A teraz poznajcie Giannini Spettacolo, czyli Fiata 500 kosztującego jakieś 570 tysięcy złotych. Giannini Automobili przygotowało swój najnowszy twór na bazie Abartha 595. Najbardziej radykalna w przypadku tego samochodu jest chyba jego stylistyka, na czele z wydechami wyprowadzonymi tuż pod bagażnikiem czy zamkniętymi felgami. Radykalny wygląd to jednak nie wszystko, bo Abarth 595 standardowo generujący 165 koni mechanicznych w odmianie Spettacolo generuje spektakularne 250 koni mechanicznych i rzekomo ma być w stanie rozpędzić się do setki w 5 sekund. Mimo rozbudowanego bodykitu auto ma ważyć zaledwie 985 kg, więc zakładam, że powinno się ono prowadzić naprawdę fajnie, ale prawdopodobnie nigdy nie będzie mi dane tego sprawdzić, ponieważ auto to zostanie wyprodukowane w ilości zaledwie 200 sztuk. No i jest to Fiat 500, kosztujący niemalże tyle samo, co nowe BMW M5.
A teraz przerywnik z mojej ulubionej kategorii, czyli coś fajnego dla antyfanów samochodów elektrycznych. Grecja, moi drodzy, wprowadza pewne utrudnienia dla posiadaczy elektryków. Konkretniej mówiąc, jeżeli posiadacz samochodu elektrycznego będzie chciał się przemieścić promem, to będzie miał problem. Co prawda Grecy nie zabronili transportowania samochodów elektrycznych za pośrednictwem promów, natomiast wprowadzili pewne ograniczenie. Ograniczenie mówiące o tym, że auto elektryczne może być na promie pod warunkiem, że jego bateria nie jest naładowana na więcej niż 40%.
What?
Ograniczenia podyktowane są oczywiście kwestiami przeciwpożarowymi, natomiast absurdem jest tutaj to, że nie ma żadnych badań potwierdzających to, że tak, samochody elektryczne, które mają więcej niż 40% naładowania baterii, płoną po prostu jedne za drugim, natomiast te, które mają mniej niż 40% baterii, są w pełni bezpieczne. No czyli chyba jest to trochę głupota, ale utrudnienia dla samochodów elektrycznych to zdecydowanie coś, o czym zawsze warto w Motonewsie wspomnieć. A swoją drogą to nadchodzi koniec nowego BMW Z4. Znaczy w sumie nie jest ono aż takie nowe, ale no najnowsze, w sensie to zaprezentowane w 2018 roku. Niestety, okazuje się, że tabelki sprzedażowe związane z tym modelem bawarskiej marki nie wyglądają najlepiej. Mimo że samochód prezentuje się całkiem nieźle, to w zeszłym roku na całym świecie sprzedało się zaledwie jakieś 6000 sztuk tego auta. Czy jednak ktoś jakoś wybitnie będzie za tym samochodem płakał? Nie wydaje mi się, bo to auto nigdy nie wzbudzało jakichś niesamowitych emocji. W przeciwieństwie do Toyoty Supry MK5, która przecież jest technologicznym i platformowym bliźniakiem BMW Z4. Czy to w takim razie oznacza również koniec Toyoty Supry? Jest to bardzo prawdopodobne.
Oh no! Anyway.
BMW planuje zakończenie produkcji Z4 w 2026 roku i jakoś nie wydaje mi się, żeby po zakończeniu produkcji tego auta Toyota postanowiła wydać setki miliardów albo milionów dolarów, w sumie nawet nie wiem, na opracowanie nowej platformy dla swojej Supry. Więc no, podsumowując, przyszłość BMW Z4 jest przesądzona, natomiast przyszłość Toyoty Supry wisi na włosku. Dobra, a teraz ciekawa historia, która przy okazji będzie satysfakcjonująca w oglądaniu. Gdzieś w Stanach Zjednoczonych ten brodaty jegomość postanowił na 22 lata zostawić swoją Acurę NSX w garażu i nie robić z nią absolutnie nic. Auto stało, obrastało warstwą kurzu, obrastało pleśnią i z dnia na dzień wyglądało coraz gorzej. Swoją drogą nie wyobrażam sobie, jak można taki samochód po prostu tak o Porzucić i to jeszcze we własnym warsztacie, w którym jest się zasadniczo codziennie. No wyobraźcie sobie, że macie tak rzadkie auto jak Honda lub też Acura NSX. Wyobraźcie sobie, że ono stoi u was w garażu, widzicie je codziennie. Widzicie, jak z dnia na dzień wygląda ono coraz gorzej, z roku na rok. I wchodzicie do tego garażu, patrzycie na to auto i myślicie sobie, a dobra, kiedyś tam się nim zajmę, nie? No, w każdym razie, właściciel tego samochodu po 22 latach nieużywania go dorósł w końcu do decyzji o sprzedaży. Sprzedaży, przed którą auto wypadało umyć. I dlatego też auto trafiło chyba na jedno z najbardziej satysfakcjonujących myć, jakie kiedykolwiek widziałem. W końcu pojawiło się z dawna zapowiadane hybrydowe Porsche 911. Odświeżona generacja 992 stylistycznie względem poprzedniczki nie różni się prawie wcale. Oczywiście są niuanse, takie jak reflektory z przodu, troszkę inne światło z tyłu, czy inne zderzaki. No ale umówmy się, takie detale to nie jest coś, co rzuca się w oczy w pierwszych sekundach, gdy takie auto zobaczymy na ulicy. Największą zmianą w nowej 911 jest oczywiście zastosowany w niej po raz pierwszy w historii układ hybrydowy. Odmiana GTS otrzymała elektryczne wspomaganie turbosprężarki i jeden silnik elektryczny, które łącznie dodają około 75 koni mechanicznych i 150 Nm. W sumie auto generuje 541 koni mechanicznych i 610 Nm, co jest wartością o jakieś 60 koni mechanicznych i 40 Nm większą niż to, co generował poprzednik. Natomiast powiecie pewnie, no i co z tego, że mamy tutaj więcej mocy, skoro to auto na pewno też dużo więcej waży. No ale okazuje się, że nowe 911 waży zaledwie o 50 kg więcej niż poprzednik, więc wcale jakoś mocno nie przytyło. We wnętrzu również pojawiły się zmiany, których na pierwszy rzut oka nie widać. Przede wszystkim analogowy obrotomierz został zastąpiony w pełni elektronicznym, co jest przykrą informacją. No i po drugie, jak pewnie wiecie, samochody marki Porsche mają stacyjkę po lewej stronie i do tej pory w 911 była taka fajna atrapa kluczyka, którą się przekręcało w momencie odpalania samochodu, a teraz została ona wymieniona na zwykły, bezuczuciowy przycisk. Ale mam coś, co na pierwszy rzut oka może być radosną informacją dla fanów Lanci. Lanci, czyli marki, która niegdyś była królową w rajdach, która produkowała mnóstwo ekscytujących samochodów dla fanów motoryzacji. Tej samej Lanci, która jeszcze jakimś cudem w ogóle istnieje i to zasadniczo tylko i wyłącznie dzięki Włochom, bo przyznajcie, że chyba dawno żadnego świeżego samochodu tej marki w Polsce nie widzieliście, prawda? Lancia zaprezentowała niedawno to, czyli model YHF, czyli hot hatcha, który ma pozwolić na powrót tej marce do rajdów. Rajdowa wersja z okleiną inspirowaną znaną marką alkoholi ma mieć pod maską trzycylindrowy silnik 1.2 generujący 215 koni mechanicznych, natomiast wersja cywilna ma otrzymać silnik elektryczny.
Oh, hell no!
Tak, bo Lancia Y w swojej cywilnej wersji ma bazować na Abarcie 500e. I szczerze, przywracanie na rynek takiej legendy jak Lancia w formie elektrycznej dla mnie jest chyba jeszcze większą profanacją niż przywracanie Eclipse'a w formie crossovera. No nieładnie, jak dla mnie to po prostu tak się nie powinno robić. A Mercedes zapragnął chyba mieć coś, czym jest Monza dla Ferrari, Speedster dla Astona Martina czy Elva dla McLarena. Czyli po prostu zrobili swój samochód bez przedniej szyby i bez dachu. W Monako zaprezentowali model Pure Speed bazujący na SL-u, który powstanie w ilości zaledwie 250 sztuk, które przeznaczone będą dla najwierniejszych fanów marki Mercedes-Benz. Wyróżnikiem tego samochodu jest zastosowanie w nim rozwiązania przypominającego system Halo z bolidów Formuły 1. A w ramach ciekawostki, jeżeli mamy tutaj jakichś fanów amerykańskich pick-upów, to od niedawna w polskiej sieci dealerskiej Forda można kupić w salonie model F-150. Wersja z 5-litrowym V8 kosztuje 419 900 zł. Za nieco bardziej doposażony egzemplarz przyjdzie zapłacić około pół miliona, natomiast topowy F-150 Raptor to już kwota 773 900 zł. Tanio nie jest, ale przynajmniej jest 3-letnia gwarancja z limitem do 100 tysięcy kilometrów. Oraz przypominam, że już za chwilę, w czerwcu, nastąpi otwarcie europejskich list zamówień na Forda Mustanga GTD, czyli Mustanga, który będzie kosztował jakieś 1,3 miliona złotych, ale jednocześnie ma być Mustangiem, który będzie w stanie na torze Nordschleife złamać barierę 7 minut. Jeżeli niewiele wam to mówi, to ma być to Mustang, który będzie szybszy niż Ferrari 488 Pista. I na tej informacji kończymy dzisiejszego Motonewsa. Bardzo wam pięknie dziękuję za oglądanie. Na razie.